Dzisiaj robimy montaż balustrad wewnętrznych. Wcześniej mieliśmy już natrasowane otwory, wywiercone stopki. I otwory mamy już powiercone, szpilki na razie na sucho mamy powkładane. I istotną rzeczą jest, że na przykład przy montażu barierki schodowej możemy się napotkać na płytki lub taki kamień granitowy. No granit, po prostu granit. Pierwsze co, używamy koronki nakręcaną najlepiej na szlifierkę kątową, na bożkę. I tą koronką wiercimy otwór na grubość powiedzmy takiego granitu i to wystarczy. A później wiercimy zwykłym udarem. Po co? A po to, że istnieje możliwość pęknięcia i wtedy klient będzie miał do nas pretensje. No i oczywiście jest to montowane na kotwie chemicznej. Pręty pod taką balustradę schodową to są M dziesięć wzmacniane. Ta sama zasada co przy montażu ogrodzeń, jeżeli chodzi o kamień, o montowanie przęseł, czyli otwór wywiercony, wysuszony, wydmuchany kompresorem lub odkurzaczem, odciągnięty pył i dopiero wciskamy chemię. Oczywiście śruby czy pręt gwintowany musi być wkręcany, żeby pęcherzyki powietrza wyszły, a nie wciskany na hama. Na razie je mamy na sucho włożone, spasowane. Lepiej zrobić to najpierw w ten sposób, niż zamontować i potem się okaże, że jest coś nie tak. Także przymierzyć sobie na sucho No i zobaczymy później, jak to będzie wyglądało po skończonej realizacji. A jeszcze pójdą tutaj takie rozetki, takie piramidki, które nam przysłonią śruby nakrętki. No i słuchajcie, już jesteśmy teoretycznie na samym końcu. No w zasadzie już jest koniec, montaż już dobiegł końca. Wszystko pozakładane, jeszcze tam pójdą na tą śrubeczkę zaślepki wciskane na nakrętki. Tak wygląda osadzenie balustrady. Proszę bardzo. Tak jak mówię, <clears throat> trzeba pamiętać o wcześniejszym nawierceniu gresu, płytek gresowych czy granitu, jeżeli chodzi o taki kamień na schody. O koronce, to jest podstawa. Przebić najpierw otwór w gresie koronką, a później nawiercać widią. Wydmuchać kurz, wyssać odkurzaczem, wpuścić chemię, pręty i tyle. No jest to trochę pracochłonne, ale efekty końcowe są. Tu będziemy teraz drugą zaraz montować. Już mamy szpilki posadzone. O, widać ją tutaj. Z drugiej strony to samo, na dole również. No i również montowaliśmy balustrady francuskie, ale tutaj wymyśliliśmy sobie takie stopki. Ja może przybliżę.
Chodzi o to, że klient będzie budynek docieplał. Oczywiście szpilki będą poobcinane i tak dalej. Kapturki pozakładane. Klient będzie budynek docieplał styropianem dziesiątką, więc akurat mu zostanie pięć centymetrów wolnej przestrzeni i jeszcze przyjdą parapety. A tak to wygląda. Oczywiście na długości około trzech metrów, bo tak tu jest, musi być poprzeczka łącząca profil, ze względu na to, że przy dużych, dłuższych wymiarach tego typu balustrad istnieje y, możliwość pogięcia. Przyjdzie nam to z ocynkowni, gdzie jest zanurzone to w temperaturze sześćset stopni i będzie balustrada zwichrowana. Dlatego na dłuższych elementach w granicach trzech metrów zawsze dajemy y, środkowy łącznik. No i balustrada osadzana, tam widać jest profil czterdzieści na czterdzieści, stopki zrobione są na profilu trzydzieści, trzydzieści pięć na trzydzieści pięć. Są wkręcane pod spodem, chyba widać jest oliwka na śrubę. O. A reszta zakotwiona do muru.